Dobry wieczór. To jest program Oko na Wschód przygotowany przez dziennikarki i dziennikarzy Ośrodka Mediów dla Zagranicy dla widzów T V P Info. Dziś z Państwem Masza Makarowa
I Sergiej Pelesa. Jak zawsze o tej porze w sobotę wspólnie podsumujemy najważniejsze wydarzenia tego tygodnia w Europie Wschodniej.
Wysłannik prezydenta Stanów Zjednoczonych Steve Witkoff po raz trzeci odwiedził Władimira Putina, tym razem w Petersburgu. Rozmowa trwała ponad cztery godziny, a Putin przekazał do Waszyngtonu swoje warunki zakończenia wojny. Wojny przeciwko Ukrainie. W Białym Domu krążą też inne pomysły, opowiemy o, nim, o nich więcej.
Rosja próbuje również wpłynąć na sytuację w Syrii. Sekretarzem biura prezydenta tymczasowego Syrii został jego brat, ginekolog z wieloletnim doświadczeniem pracy w rosyjskim mieście Woronież, który tam poślubił miejscową dziewczynę i ma z nią trójkę dzieci. Czy Kreml zdoła rozegrać tę kartę w walce o wpływy na Bliskim Wschodzie?
Propaganda reżimu Łukaszenki rozpowszechniła historię o ponad pięciuset kilogramach materiałów wybuchowych, które rzekomo przez polsko-białoruską granicę miały trafić na teren Rosji. Zbadaliśmy, co jest nie tak z tą historią.
A zaczynamy od niezapowiedzianego wcześniej spotkania Steve'a Witkoffa i Władimira Putina. W piątek Witkoff przyleciał do Petersburga i jak pisały amerykańskie media, wynikało to z tego, że Trump jest wściekły z powodu zachowania rosyjskiego prezydenta. Rzekomo Biały Dom rozważa wprowadzenie nowych sankcji wobec Rosji, jeśli do końca kwietnia Putin nie zgodził się na, roz- na rozejm.
Na ile starczy cierpliwości Donalda Trumpa i gdzie znajduje się ten psychologiczny deadline wobec Putina, który wyznaczył sobie amerykański prezydent, jak sam zresztą mówił? Tym bardziej, że mimo częściowego rozejmu Rosja nadal zabija osoby cywilne, w tym dzieci na placu zabaw. Razem z dziennikarkami telewizji Biełsat Aliną Kowszyk i programu Sława T V Marią Górską zapytałem między innymi o to ministra spraw zagranicznych Polski Radosława Sikorskiego.
Śmierć tych ukraińskich cywilów jest bolesna, ale nie idzie na darmo, bo ona pokazuje całemu światu, a mam nadzieję pokaże i przekona prezydenta Stanów Zjednoczonych, że Ukraina zaakceptowała bezwarunkowo zawieszenie broni, a Rosja nadal morduje cywilów. Więc to stwarza sytuację jasności i etycznej, i politycznej. Kto chce pokoju, a kto chce wojny. I z moich rozmów z wysokimi przedstawicielami administracji U S A wynika, że cierpliwość Stanów Zjednoczonych nie jest nieskończona. I że skoro Putin gra na czas, Warunki eskaluje, to prędzej czy później, raczej w ciągu tygodni, Stany Zjednoczone zmienią politykę, bo uznają to, co większość z nas wie, że to Putin nie chce pokoju. Reżimy wydają się najbardziej stabilne tuż przed upadkiem. Wtedy, gdy my, Polacy, myśleliśmy, że już naprawdę nie ma znikąd nadziei, w połowie lat osiemdziesiątych. O, okazało się, że wolność była tuż za, tuż za progiem. Um, Łukaszenka jako sojusznik Putina w agresywnej wojnie też jest agresorem, bo udostępnił terytorium Białorusi do zaborczej wojny. Najeżdżając na Ukrainę, Putin popełnił największy błąd w swojej karierze i ludzie wokół niego już to wiedzą, tylko się boją mu powiedzieć, bo tak to jest w dyktaturze. Jeszcze rok, dwa i Rosja naprawdę poczuje skutki te, te, tej, tej bezprzykładnej marnowania ludzkiego życia i, i, i zasobów kraju.
No właśnie pytanie, czy Władimir Putin uważa, że popełnił największy błąd w swojej politycznej karierze, czy odwrotnie uważa, że zajmuje się wielką geopolityką. Zresztą źródła rosyjskich dziennikarzy w administracji prezydenta Rosji mówią, że Putin w ogóle się nie interesuje niczym oprócz geopolityki i wojny. Żadna rosyjska gospodarka go nie obchodzi. Zresztą zachowuje się chyba jak zwycięzca nadal w relacjach z Waszyngtonem. Być może też wskazuje na to wizyta Steve'a Witkoffa, który po raz trzeci przyleciał do Petersburga tym razem. Tam też był prezydent Rosji. Witkoff spotkał się najpierw z Kiriłłem Dmitrijewem, specjalnym wysłannikiem prezydenta Rosji, który wcześniej też był w Stanach Zjednoczonych, rozmawiał z urzędnikami administracji Trumpa. Razem byli w petersburskiej synagodze. Witkoff, co ciekawe, jest potomkiem wschodnioeuropejskich Żydów. Dzisiaj akurat jest Pesach, więc to jest taka kulturalna żydowska przedpesachowa wizyta. Natomiast później ponad cztery godziny trwało spotkanie z Putinem i Putin, jak wskazują źródła agencji Reuters, przekazał do Waszyngtonu, że ma swoje warunki zakończenia wojny przeciwko Ukrainie. Stany Zjednoczone mają formalnie uznać, że cztery regiony ukraińskie, które są po części tylko okupowane przez wojska rosyjskie, mają być de facto i de jure należącymi do Federacji Rosyjskiej, tak jak jest zapisane w Konstytucji Rosji zmienionej przez Władimira Putina parę lat temu.
Tak, i to oznaczałoby, że wojska ukraińskie, które nadal są W części tych czterech regionów, no co, musiałoby opuścić te, te tereny. Gdyby okazało się, że właśnie ten warunek został uzgodniony, no to ukraińscy żołnierze musieliby opuścić tereny, które zajmują. To jest totalny absurd, to Ukraina się na to nigdy nie zgodzi. Natomiast jeśli chodzi o, wracając na chwilę do wypowiedzi pana ministra Sikorskiego, mnie się wydaje, że tutaj chodziło mu o to, że tak, Putin oczywiście nie myśli o gospodarce teraz, ale za właśnie te dwa lata, kiedy Rosja odczuje wpływ wojny na gospodarkę, no będzie musiał wziąć to pod uwagę. Więc wychodzi na to, że Rosja ma jeszcze ten rok, czy nawet dwa lata, według ministra Sikorskiego, na to, żeby no, nie myśleć za bardzo o gospodarce.
Znaczy, kremlowscy publicyści też piszą o tym, że Rosja ma czas do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na to, żeby, cytat, rozwiązać kwestię ukraińską, cokolwiek to znaczy w ich interpretacji, ale też no, gospodarka, która została w Rosji przestawiona całkowicie na tory wojenne, jest wielkim problemem tak naprawdę Kremla, bo Kreml nie może teraz skończyć wojny. Cały kraj jest nastawiony na to, żeby tę wojnę dalej toczyć. Cały przemysł jest nastawiony na to, żeby produkować sprzęt dla wojska rosyjskiego, a też, jak pisali w tym tygodniu rosyjscy dziennikarze, Kreml panicznie się obawia tego, że jeśli będzie rozejm albo będzie no, jakaś umowa pokojowa pomiędzy Rosją a Ukrainą, to rosyjscy żołnierze wyjadą do swoich domów, wrócą do Rosji tak naprawdę z terenów okupowanych Ukrainy, już do wojska nie wrócą. To jest wielkie marzenie no, jakiejś sporej części rosyjskich oficerów, żołnierzy, którzy są na froncie, żeby ta wojna się skończyła i żeby po prostu wyjechać stamtąd, o czym opowiadają też rosyjskim dziennikarzom.
A ja się z tobą nie zgodzę. Mnie się wydaje z punktu widzenia takiego zwykłego żołnierza, kontraktnika, zawodowego żołnierza, a armia rosyjska w dużym stopniu jest armią zawodową. To jest największa armia najemników w najnowszej historii. I um,
Pytanie, czy ci najemnicy są bardzo dobrze przeszkoleni? Chyba nie, bo nie mają czasu.
tak, ale taki chłopak ze wsi rosyjskiej, z Glubinki, przyjechał na wojnę, dostaje duże pieniądze, kończy się wojna, wraca do siebie i nie ma pracy. Jemu się bardziej opłaca być w wojsku.
Tak, to prawda, bo poziom życia w tych najbiedniejszych miejscowościach, regionach Rosji bardzo wzrósł po tym, jak właśnie przychodzą te wypłaty państwowe, miliony, które nigdy nie były tam widziane przez mieszkańców tych miejscowości. Ja tutaj jeszcze chciałam powiedzieć, bo ty zaznaczyłeś, że no pewnie nie wszyscy się zgadzają z tym pomysłem Władimira Putina przekazanym do Waszyngtonu i trzeba powiedzieć, że inne opinie krążą również w administracji Białego Domu, ponieważ, ponieważ Keith Kellogg, który też był wcześniej w Ukrainie i rozmawiał z prezydentem Zełenskim, powiedział, że Ukraińcy po pierwsze nigdy się nie zgodzą, ale też zaproponował swój plan, który może być zastosowany w Ukrainie. Wojska rosyjskie według tego planu zostają tam, gdzie są teraz, na terenach okupowanych, ale nie w całych obwodach czterech zapisanych w Konstytucji Rosji. Później następuje trzydziestokilometrowa strefa demilitaryzowana.
kontrolowana przez siły międzynarodowe, a później na zachodzie kraju są również wojska francuskie i brytyjskie z tak zwanej koalicji chętnych, które pilnują tego, żeby ten rozejm miał sens. Prawdopodobnie mogą tam być zaangażowani również Amerykanie, tak podają media, chociaż sam Kellogg powiedział, że w jego planie nie chodziło no po pierwsze o podział Ukrainy fizycznie na różne strefy, które będą oddzielone od siebie. Chodziło po prostu o strefy, gdzie będzie jakieś określone wojsko, a po drugie no też nic nie powiedział o Amerykanach. No jest to podobne do tego, jak wyglądał Berlin po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, ale pytanie, czy da się w ogóle spełnić coś takiego, no bo Rosja w życiu się nie zgodzi na obce wojska w Ukrainie.
Tak. Nie da się. Nie da się i to, co zaproponował Kellogg, to jest takie próbowanie znalezienia jakiejś wspólnej przestrzeni do rozmowy, ale Rosja nie zgodzi się, nie zgodzi się na to, żeby wojska brytyjskie, francuskie znalazły się na terenie Ukrainy.
Tak, tym bardziej, że M S Z Rosji wprost mówi o tym, że obce wojska na terenie Ukrainy to jest eskalacja wojny Rosji przeciwko Ukrainie. Jest to wojsko NATO, które wchodzi na ukraiński teren. Będziemy e, oczywiście to obserwować, tym bardziej, że w tym tygodniu również e, delegacja ukraińska spotykała się w Waszyngtonie z Amerykanami, rozmawiali o tej umowie o minerałach, o której już wielokrotnie mówiliśmy e, również w naszym programie. Nie ma tam ani słowa w, o gwarancjach bezpieczeństwa ze strony Stanów Zjednoczonych, natomiast e, w czasie posiedzenia Koalicji Chętnych e, premier Wielkiej Brytanii powiedział, że bez amerykańskich gwarancji bezpieczeństwa Europie no, będzie ciężko wesprzeć Ukrainę i ciężko będzie powstrzymać Rosję od ponownej ofensywy.
Tak, czas nam się kończy już w tej części programu, musielibyśmy przejść już do tematu następnego.
Tym bardziej, że jest powiązany tak naprawdę z tym, o czym mówiliśmy teraz. Przenosimy się teraz do Syrii, za którą w Waszyngtonie również odpowiada Steve Witkoff. Rosyjscy dziennikarze w tym tygodniu opisali spektakularną historię awansu zawodowego. Sekretarzem generalnym administracji prezydenta Syrii został jego młodszy brat, Maher Ash-Sharaa. Wcześniej przez kilkanaście lat pracował jako ceniony ginekolog w rosyjskim Woroneżu, gdzie też założył rodzinę.
Jego żona, Rosjanka z pochodzenia, wraz z siostrą wygrywa przetargi organizowane przez Urząd Miasta i zarabia na tym miliony rubli. Ale pytanie brzmi, czy rosyjski ślad, który ciągnie się za nowym szefem administracji prezydenckiej, może wpłynąć na pozycję Rosji w Syrii i przyszłość rosyjskich baz wojskowych w tym kraju.
Z woroneskiej ginekologii do syryjskiego rządu. Taka kariera przypadła Maherowi al-Shara, bratu tymczasowego prezydenta Syrii Ahmeda al-Shara. Były lekarz został sekretarzem generalnym administracji prezydenckiej. Maher al-Shara przez ponad dwadzieścia lat studiował i pracował w Woroneżu. W dwutysięcznym roku ukończył Woroneską Państwową Akademię Medyczną imienia Burdenki. Od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące trzynastego roku pracował w Syrii. W tym czasie jego starszy brat kierował syryjskim oddziałem Al-Kaidy.
Как бы, ну, не удивляет, потому что тоже уже неоднократно рассказывал о том, что Советский Союз и Сирия довольно-таки плотно сотрудничали.
Historia nie zaskakuje, ponieważ Związek Radziecki i Syria dość ściśle współpracowały w wielu dziedzinach, zarówno w zakresie uzbrojenia, jak i projektów infrastrukturalnych.
Касается проблемы с доступом к питьевой воде, к пище, остается проблема укрытия алавитов и представителей бывшего режима Башара Асада.
Wielu syryjskich studentów studiowało w Związku Radzieckim, w Moskwie, Kijowie i Charkowie. Dlatego nie dziwi, że brat obecnego tymczasowego prezydenta ma radzieckie wykształcenie i praktykował jako lekarz.
Po powrocie do Woroneża w dwa tysiące trzynastym roku doktor Al-Shara pracował w przychodni należącej do kolei rosyjskich i został kierownikiem poradni dla kobiet. Na specjalistycznych portalach internetowych wciąż można znaleźć jego profile i opinie pacjentek. Leczył między innymi nadżerkę szyjki macicy, niepłodność żeńską, zespół policystycznych jajników. Przed nowym powołaniem Al-Shara pełnił obowiązki ministra zdrowia w nowym syryjskim rządzie. Na tym stanowisku między innymi pomagał w identyfikacji ciał w masowych grobach ofiar reżimu Bashara al-Assada. Okazało się też, że Al-Shara jest mężem obywatelki Rosji Tatiany Zakirowej, która do dwa tysiące dwudziestego roku prowadziła działalność gospodarczą. Para ma troje dzieci. Najstarszy syn Rashid ma dwadzieścia trzy lata i jest studentem Uniwersytetu w Woroneżu. Córka Maria ma dwadzieścia lat, a najmłodszy syn Kamil trzynaście.
Сын как бы старший Махера Аль-Шара до сих пор учится в Воронежском государственном университете, то есть классика, знаете, использование спецслужб в случае, там, понимаете, каких-то похищений, давлений, там, ну и так далее.
Starszy syn Mahera al-Shahra nadal studiuje na Państwowym Uniwersytecie w Woroneżu. Dla służb specjalnych to klasyka, wykorzystywanie presji lub porwania. Jeśli pojawi się kwestia obecności rosyjskiego kontyngentu wojskowego w Syrii, to jestem pewien, że Rosja może zastosować metody nacisku, wykorzystując czynnik rodzinny.
Вообще история, конечно, как бы, ну, не удивляет, потому что тоже уже не
Tatiana Zakirowa prowadziła interesy między innymi ze swoją siostrą Eugenią Żerebcową, właścicielką dużej firmy Nieskuczy i Sad, która od ponad dekady co roku otrzymuje kontrakty miejskie od administracji Woroneża na prace związane z zagospodarowaniem przestrzeni. W ciągu ostatnich trzech lat suma tych kontraktów przekroczyła czterdzieści pięć milionów rubli, to około pięciuset dwudziestu tysięcy dolarów. Z medycyny do władzy to klasyczna ścieżka kariery w Syrii. Były prezydent kraju, który uciekł do Rosji, studiował okulistykę w Londynie i pracował w wojskowym szpitalu w Syrii.
Czy, czy ta historia według ciebie świadczy o tym, że Rosja jednak ma poważne szanse na to, żeby zachować swoje bazy zamorskie w Syrii?
Znaczy Kreml cały czas prowadzi jeszcze rozmowy z nowymi władzami Syrii na temat przyszłości baz w dwóch właściwie punktach w Syrii. I te rozmowy jeszcze się toczą i nie ma ostatecznej decyzji. Chociaż jak podawały wielokrotnie już zachodnie media, te rozmowy są bardzo pozytywne i raczej nowe władze Syrii też zamierzają zachować jakiś kontakt z Kremlem. Kreml tak naprawdę wypowiedział się dość ostro tylko w jednej sprawie, że nie odda Bashara Assada z powrotem do Syrii, nie da przeprowadzić sądu nad byłym syryjskim prezydentem, który po swoim obaleniu uciekł z rodziną do Moskwy, też wywiózł swoje pieniądze, aktywy z Syrii. To jest podstawowe pytanie, które było ważne dla Moskwy. Moskwa swoich nie porzuca, jak bardzo lubią mówić na Kremlu, a też wykorzystuje swoich, którzy w Moskwie czy w innych miejscowości, jak Rostów nad Donem na przykład, w krytycznych momentach swojej politycznej kariery mogą wylądować. Eksperci tutaj przewidują, że Rosja oprócz tego, że będzie chciała uzyskać rzeczywiście zgodę władz Syrii na te dwie bazy wojskowe, będzie chciała też próbować czasem zmienić reżim polityczny w Syrii, wykorzystując siły Alawi- Alawitów właśnie tam, gdzie są bazy wojskowe. A to też jest takie pytanie dość ostre, bo Alawici się ukrywali na bazach wojskowych rosyjskich w swoim kraju. Też te bazy teraz zmierzają się, mówią eksperci, z takim problemem no, humanitarnym, bo muszą tam być dostarczane takie środki zwykłe żywności, musi być dostarczana woda, więc zobaczymy, jak ta sytuacja będzie się rozwijać. Teraz rozmowy na pewno trwają, czy Rosja wykorzysta historię prywatną nowego syryjskiego dygnitarza, no zobaczymy po prostu z czasem.
Tak, a teraz przejdźmy do historii związanej z państwem, również satelitą e, Władimira Putina.
Dokładnie. Przeniesiemy się teraz na Białoruś i więcej o historii stworzonej i rozpowszechnionej przez białoruską propagandę. Warszawa zaprzecza podanym przez białoruskie tuby propagandowe informacjom o minibusie z ogromną ilością materiałów wybuchowych, który rzekomo przekroczył polską granicę i nie został sprawdzony.
Tak, e, miał on rzekomo dotrzeć przez Białoruś do Rosji. Mińsk chwali się, że Putin osobiście podziękował Łukaszence za taką czujność. Kreml tej sprawy nie komentuje. Co tak naprawdę się wydarzyło? Zbadaliśmy sprawę.
Propaganda reżimu Łukaszenki poinformowała siódmego kwietnia, że na granicy z Polską przechwycono minibus z rekordową ilością materiałów wybuchowych – pięćset osiemdziesiąt kilogramów. Samochód według propagandy jechał w kierunku Rosji na mołdawskich tablicach rejestracyjnych. Przypadek czy nie? Raport pojawił się na dzień przed wizytą nowego premiera białoruskiego rządu w Moskwie.
Данное вещество является
Ta substancja jest niebezpieczną substancją wybuchową na bazie czopu i podobną w swoich właściwościach do heksogenu.
Kierowca, czterdziestojednoletni obywatel Białorusi Jauhienij M. został zatrzymany. Grozi mu do dziesięciu lat więzienia. Inicjatywa Biełpol, założona przez byłych pracowników służb białoruskich, ustaliła, że mężczyzna urodził się na Ukrainie, we Lwowie.
Как часто бывает, да, что
Jak to często bywa, Ukraińców w naszym kraju można jakoś wrobić, jakoś zdyskredytować.
Sam zatrzymany powiedział: zostałem wrobiony. O prowadzenie samochodu z Litwy do Rosji poprosił go znajomy z Estonii, Roman.
Сам лично с ним знаком.
Znam go osobiście i nie było żadnej myśli, że mógłby mnie wrobić lub coś w tym rodzaju.
Minibus został zatrzymany na przejściu granicznym w Brześciu drugiego kwietnia. Kilka dni później białoruska propaganda opublikowała materiał, ale dalszego ciągu tej historii już nie było. Jednocześnie zasugerowano dosłownie, wygląda to na ukraińskie pismo z zachodnim akcentem.
Задерживают
Людей, они дают показания, они расспрашивают.
Ludzie są zatrzymywani, zeznają, mówią, warunkowo zabieramy ich do obwodu smoleńskiego na ulicę Lenina piętnaście.
Мы везем, например, условно, там, Смоленская область, улица Ленина, пятнадцать. Ага, все. ОБСК, да, проводит ОБСК, задержит людей.
Tak, to wszystko. Tam przeprowadzane są przeszukania, ludzie są zatrzymywani.
Вы ждали груз? Да. Для кого? Кто вас заставил?
Czekaliście na ładunek, tak?
Окей, работает дальше эф эс бэ. Куда везти нужно было?
Na kogo? Kto ci do tego zmusił?
Крымский мост, не знаю, какой-то военный завод.
Dobrze, F S B pracuje dalej.
То есть где вот это продолжение?
Gdzie to miało dalej iść?
То есть такое ощущение, что это была пьеса в одном акте.
Krymski Most, jakiś zakład wojskowy. To znaczy, gdzie jest ta kontynuacja? Czuję się, jakby to była sztuka w jednym akcie.
Мы задержали, тра-та-там, рапортуем, все.
Niebezpieczny ładunek, jak twierdzi propaganda reżimu Łukaszenki, został przeoczony przez Warszawę. Zbiegły polski sędzia Tomasz Schmidt powtarza tę informację. Polska granica jest w całkowitym nieładzie, a kontrole są niedokładne. Tej samej wersji trzyma się Ministerstwo Spraw Zagranicznych Łukaszenki.
Podczas gdy polscy koledzy skupili się na kwestiach kontroli fal migracyjnych, deklarując stworzenie najbardziej chronionej granicy w Europie, białoruscy specjaliści kontynuują systematyczną pracę, aby przeciwdziałać realnym zagrożeniom i, jak widzimy, zarówno dla siebie, jak i dla strony polskiej.
Polska Straż Graniczna nazwała publikację strony białoruskiej elementami dezinformacji. Zdementowała je również Izba Administracji Skarbowej w Lublinie. Instytucja ta odpowiada za pracę celników na przejściu granicznym w Terespolu na granicy z Białorusią.
Nie potwierdzamy w ruchu osobowym na kierunku wywozowym z Polski wywozu pięciuset osiemdziesięciu kilogramów materiałów wybuchowych na terytorium Białorusi. Przekaz białoruskiej służby celnej jest elementem działań propagandowych reżimu. Krajowa Administracja Skarbowa podejmuje wszelkie niezbędne środki w celu zapewnienia bezpieczeństwa oraz skutecznej kontroli na granicy.
Putin osobiście podziękował Łukaszence za operację białoruskich służb specjalnych, z dumą oświadczyła służba prasowa Łukaszenki. Kreml ograniczył się do stwierdzenia, że strony podczas rozmowy telefonicznej poruszyły temat służb Moskwy i Mińska w walce z terroryzmem.
Jest to dość zabawna historia, powiedzmy sobie szczerze, Aleksander Łukaszenka, wielki bohater. Co tak naprawdę chciał uzyskać tą akcją, przede wszystkim propagandową?
Tak, operacja specjalna służb specjalnych Łukaszenki i propagandowa, która rozkręciła wielki sukces. Oto polscy pogranicznicy nie widzą pół tony materiałów wybuchowych, natomiast białoruskie pogranicznicy zatrzymują, a miały jechać do Rosji, no i coś tam wysadzić, więc Łukaszenka obronił Rosję przed terrorystami. Co on chciał osiągnąć? W tym samym czasie nowy premier rządu białoruskiego, pan Turczyn, poleciał do Moskwy na rozmowę, więc należało stworzyć taki klimat sprzyjający tym rozmowom. Oto Białoruś broni Rosji przed e, e, Polską, tak? No bo tak wygląda, że z Polski miały jechać te materiały wybuchowe. I nieprzypadkowo kierowcą, kierowcą był pan o pochodzeniu ukraińskim.
Tak, tutaj wszystkie rzeczywiście punkty są bardzo zbieżne. Ciekawe, że to też dzieje się w czasie, gdy Europa oskarża Rosję i um, Białoruś również o dywersję na terenie krajów europejskich.
Tak, a w Polsce, na Litwie co jakiś czas są zatrzymywani sabotażyści, dywersanci, którzy są związani z białoruskimi i z rosyjskimi służbami. Tutaj przy okazji tego tematu białoruskiego ja bym proponował jeszcze posłuchać jedną wypowiedź pana ministra Radosława Sikorskiego z tego wywiadu udzielonego dla trzech redakcji telewizji Biełsat, ponieważ związana ona jest z Białorusią. Proponuję, posłuchajmy i omówimy to, co pan minister powiedział.
Rosja i Białoruś są krajami, które Bogu ducha winnych ludzi traktują jak zakładników, zachowują się jak terroryści, po prostu biorą w jasyr, biorą, zwijają ludzi, którzy akurat zaufali, bo może mają podwójne obywatelstwo czy coś takiego i akurat im się nawinęli. No więc negocjujemy z nimi tak jak z porywaczami. I, i te negocjacje pod przewodnictwem amerykańskim mają miejsce i czasami się udaje wymiana. No, a, ale to jest długi i trudny proces. Wróćmy do sprawy Andrzeja Poczobuta, który jest ciągle w naszych myślach. Nie on jeden, ale, ale on jest taki, no jest bohaterem tej sytuacji i jest najbardziej znanym więźniem politycznym. Reżim Łukaszenki wie, co ma zrobić, żeby odblokować dialog polityczny z naszym krajem. No, no, przestać represjonować, przestać tą wojnę hybrydową na naszej granicy, ukarać mordercę naszego żołnierza, który zginął.
Co?
A my na każdy dobry gest odpowiemy proporcjonalnie. Ja już powiedziałem to, co mam do powiedzenia, to znaczy wtedy, gdy reżimy wydają się najbardziej stabilne tuż przed upadkiem.
Rzeczywiście czasami się udaje. W tym tygodniu Rosja i Stany wymienili więźniów. Do Stanów wróciła obywatelka Rosji i Stanów Ksenia Karelina, która w Rosji została wsadzona do więzienia na kilkanaście lat za taką zdradę stanu, tak to nazywają w Rosji, za datek na fundację ukraińską na samym początku wojny. Ale Łukaszenka dzisiaj też się wypowiedział o Poczobucie. To jest ciekawy zbieg okoliczności.
Tak, Aleksander Łukaszenka dzisiaj, dzisiaj przemawiając do przedstawicieli mediów propagandowych białoruskich, niejako wszedł w zaoczną polemikę z ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorskim.
Czy oglądał ten wywiad?
Mógł obejrzeć, znaczy mógł nie, może nie obejrzał, ale przynieśli mu w teczce cytaty pana ministra Sikorskiego i Łukaszenka Nie wiedział właśnie, jakie są wymagania Polski.
W teczce.
Pan minister powiedział, jakie są wymagania, a Łukaszenka zapomniał. Pamiętał tylko o Poczobucie. Pozwól, że zacytuję. Łukaszenka tak powiedział. Swego czasu my im Poczobuta mówimy, zabierzecie, czyli Polsce. Odpowiadają nie. Odmówili. Poczobut powiedział, że ja tam nie pojadę. Łukaszenka zdradził kulisy tych rozmów. To znaczy, że sam Andrzej Poczobut odmówił wyjazdu z Białorusi do Polski. I to jest jakby no, bardzo dziwna reakcja Aleksandra Łukaszenki, wydawałoby się właśnie na wywiad Radosława Sikorskiego.
Polecamy Aleksandru Łukaszence obejrzeć wywiad w całości. Demokratyzacja Białorusi, zwolnienie więźniów politycznych to są te warunki między innymi, które stawia przed nim Unia Europejska. A to już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Państwu, że byliście z nami.
To był program Oko na Wschód przygotowany dla T V P Info przez Ośrodek Mediów dla Zagranicy
W studio byli Serhej Pelesa
i Masza Makarowa.
Zapraszamy Państwa za tydzień w sobotę o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć. Do zobaczenia.
Do widzenia.